Nie moje czasy faktycznie. A i pan ledwo pamięta chyba? Chyba w ogóle. Dobrze, dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Są ze mną poseł Grzegorz Braun oraz były europoseł Jarosław Iwaszkiewicz.
I przyszły.
I daj Boże przyszły europoseł ponownie. Kłania się Michał Urbaniak. Szanowni państwo, ten rząd przyzwyczaił nas już do tego, że przez lata wykazuje się sporą niekompetencją bądź kompletnym brakiem wyobraźni w tym, jak można by czasem zadziałać, jak można by pozornie bezalternatywne sytuacje zmienić, jak można by znaleźć jednak jakieś sensowne wyjścia, nawet doraźne, ale no z punktu widzenia trudnej dzisiaj sytuacji na polskim rynku energetycznym czasem niezbędne. Polska mogła wystąpić do Brukseli o zgodę, aby stworzyć własny program łagodzenia skutków wzrostu cen energii. Zabrakło tutaj właśnie wyobraźni i kompetencji, tak powiedział były prezes Polskiej Grupy Energetycznej, czyli pan Krzysztof Kilian, czyli człowiek, który zna się na tym, jak działa rynek energetyczny i co można było zrobić, by tę sytuację poprawić. Jak wskazywał, można było iść na przykład drogą Portugalii oraz Hiszpanii i zgłosić się do Komisji Europejskiej po to, by nie uzależniać w tym wypadku mechanizmu kosztów energii, na przykład od cen gazu, by pozwolić na to, by państwo mogło robić doraźną pomoc publiczną w tych konkretnych kwestiach, by ustalić na przykład maksymalne ceny energii. To mówi człowiek, który jest byłym prezesem PGE. To mówi człowiek, który rozumie, jak działa rynek energetyczny. Jest to bardzo specyficzny rynek, jest to rynek jednak jeden z bardziej strategicznych, zwłaszcza jak widzimy dzisiaj, jak wpływa on realnie na gospodarkę, na dom każdego z nas. I Polska mogła zrobić to samo. Polska mogła to zrobić, ale nie było takiej woli politycznej, nie było kompetencji, nie było w tym momencie wyobraźni do tego, by pójść pod prąd, by pójść pod prąd dzisiejszych eurokrackich wymysłów, by pójść pod prąd tego, jak dzisiaj skonstruowany jest rynek. Można było oprzeć w tym wypadku, jeśli w ogóle Polska by na coś takiego poszła, jeśli nasz rząd by podjął taką inicjatywę, można było oprzeć maksymalne ceny energii, choćby o węgiel kamienny. Trzeba pamiętać o tym, że nasz rynek energetyczny różni się znacznie od wielu rynków energetycznych w Polsce. Różni się znacznie Choćby właśnie dlatego, że oparty jest generalnie o węgiel kamienny i to o jego cenę, o cenę krajowego węgla kamiennego można było oprzeć w tym wypadku maksymalne ceny energii i wtedy stosować na przykład pomoc publiczną. A co my mamy w zamian? Co my dzisiaj mamy? Za chwilę może zostać wprowadzony nowy podatek Sasina, który będzie wynosił 50% zysków nadzwyczajnych. Taką dzisiaj mamy alternatywę przy rządach pisowskich. Zamiast pójść pod prąd, zamiast zadziałać inicjatywnie, zamiast wykonać jakąś pracę intelektualną, to ten rząd po raz kolejny poszedł po najniższej linii oporu i próbuje po prostu zdzierać pieniądze z Polaków. Bardzo proszę, Jarosław Iwaszkiewicz.
Dzięki. Szanowni Państwo, okazuje się, że jednak można było lepsze warunki negocjacyjne uzyskać w Brukseli w sprawie kryzysu energetycznego. Mój przedmówca powiedział, że niestety nie zostało to zrobione. Ja uważam, że był to brak raczej odwagi albo wręcz brak chęci wynegocjowania korzystniejszych warunków. W Polsce rządzący wolą doić zwykłych Polaków, wprowadzać nowe podatki, kolejne obciążenia i daniny. Dużo wygodniej jest swoich łupić niż negocjować za granicą odpowiednie warunki. Wspomniany wcześniej podatek od sukcesu Sasina. Ja pamiętam, za komuny to się nazywał domiar. Wypisz, wymaluj, komunistyczne podejście. Kolejne trzy podatki Sasina dotyczą rynku nieruchomości. Można mówić, że to jest obciążenie dla kapitalistów, deweloperów, właścicieli. Niestety, szanowni państwo, jak zwykle to wszystko skupi się na zwykłym Polaku, na zwykłym Kowalskim. To oni będą kupować te nieruchomości, oni będą kupować mieszkania i to oni zapłacą do budżetu państwa kolejne pieniądze. W Polsce, szanowni państwo, jest potrzeba radykalnej obniżki podatków. Natychmiast. My jako Konfederacja chcemy jak najszybciej wprowadzić nasze projekty: tani węgiel, tanie paliwo czy prąd bez VAT. Jest to warunek konieczny, żeby ulżyć Polakom w tych trudnych czasach. Ciąg dalszy poproszę pan poseł Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, póki za zdrowie, życie, dobrobyt, dobrostan Polaków odpowiadają rządy Zjednoczonej Łże-Prawicy. Niestety w kluczowych kwestiach przy pełnym, czasem milczącym, ale solidarnym wsparciu ze strony tak zwanej totalnej opozycji. Tylko Konfederacja mówi głosem odmiennym, tylko Konfederacja ma realną alternatywę dla Polski. Jaka jest ta alternatywa? W polityce wewnętrznej tak jest. Odpodatkowanie. Odpodatkowanie, zdjęcie z polskiej przedsiębiorczości i z życia polskich rodzin, polskich domostw, tego nieznośnego ciężaru, ucisku podatkowego, fiskalizmu, biurokratyzmu. W polityce międzynarodowej natomiast my jedni, szanowni państwo, my jedni konfederaci sprzeciwiamy się stanowczo zaciąganiu zobowiązań w imię doktryn rozmaitych, zielonych, tęczowych, różowych, jakich tam jeszcze, w imię doktryn zaciąganie zobowiązań, które przekładają się na koszta ponoszone przez wszystkich Polaków, wszystkich razem i każdego z osobna. I jakież to są zobowiązania międzynarodowe? No, jeśli idzie o kierunek zachodni, szanowni państwo, my jedni mówimy, należy natychmiast wycofać się z tej oszukańczej, szulerskiej gry, jaką jest system płatności kwot emisji dwutlenku węgla. ETS, eurokołchozowa doktryna narzucona Polakom przez własny rząd, który odruchowo oczywiście pada plackiem, pada na kolana, niezależnie od tego, przed którą zagraniczną stolicą, w tym przypadku przed Brukselą. Jesteśmy przeciwnikami tych również ciążących nieznośnie na polskiej gospodarce i nad przyszłością wszystkich Polaków projektów typu Fit for 55 czy Zielony Ład. My jedni mówimy, szanowni państwo, że to trzeba po prostu wypowiedzieć, dlatego że tego nie zniesie ani nasze rolnictwo, ani nasze górnictwo, ani zatem w ogóle gospodarka i życie wszystkich Polaków będzie drożeć tak, że obawiamy się, że już na przednówku da się to Polakom tak poważnie we znaki, że wtedy będą rozglądali się za alternatywą. Otóż dziś jest ta alternatywa. Konfederacja jest mądra nie po szkodzie, ale przed szkodą. To jest nasz program, który artykułujemy w toku kolejnych kampanii wyborczych i tutaj konsekwentnie krytykujemy te ustawy, które czynią z Polaków żyrantów tego międzynarodowego doktrynerstwa. Tak, nawet w tych układach można negocjować lepiej. My nie pochwalamy konstrukcji prawno-ustrojowej eurokołchozu, nie pochwalamy tego projektu, ale traktując go jako sytuację dziś zastaną, zupełnie inaczej prezentowałaby się polska dyplomacja, gdyby to Konfederacja mogła przejawić swoją sobie właściwą asertywność w dyplomacji. Rząd warszawski, szanowni państwo, nie tylko nie negocjuje asertywnie, nie tylko nie opowiada się przede wszystkim po stronie interesu narodowego, interesu wszystkich polskich rodzin, ale wręcz uprzedza prośby, które stają się rozkazem, te właśnie artykułowane w postaci jakichś tam kamieni milowych i rozmaitych eurokołchozowych programów. Tylko Konfederacja je odrzuca. Polska racja, Konfederacja. Szanowni państwo, dość polityki typu na złość cioci odmrozimy sobie uszy. My nie chcemy, żeby Polacy ponosili koszta nieasertywnej dyplomacji, żeby ponosili koszta upolitycznienia kwestii gospodarczych. Nie chcemy, żeby polskie rodziny nie dojadały, żyły o głodzie i chłodzie z tego powodu, że w Warszawie rządzą ludzie, którzy po prostu nie potrafią myśleć kategoriami suwerenności, niepodległości, polskiego interesu, polskiej racji stanu. Konfederacja to potrafi, Konfederacja tego chce. Konfederacja jako jedyna alternatywa dla zjednoczonej koalicji covidowo-wojenno-podatkowo-eurokołchozowej. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę.
Dziękujemy.
Z Panem Bogiem.
Dziękujemy.